Witajcie, przedstawiam Wam Slim Fast. Jest to yy, taki sproszkowany, który dodajemy do chudego mleka. Dwie takie dodajemy na dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Yy, mniej więcej, no nie zobaczymy, bo jest za ciemno, ale to mniej więcej, słuchajcie, jest tutaj. Do tego dajemy chude mleko. To jest czerwone i to jest pięć procent tłuszczu. I taką, takie dwieście pięćdziesiąt mililitrów, do tego dwie te łyżeczki Slim Fast wymieszamy. Ta siateczka pomaga rozbić ten, yy, yy, tą zawartość i zakręcamy, rozbijamy, czy, mm, mieszamy około yy, trzydziestu sekund, czyli robimy coś takiego. I to wypijamy i powiem Wam szczerze, że no ja dzięki temu Slim Fast zeszedł mi troszkę brzuszek. Czuję dużą, znaczną różnicę. Yy, także zapraszam do tego, abyście wy wypróbowały. Dziewczyny, które mieszkacie w Londynie, bo w Polsce to nie wiem, czy coś takiego jest, ale jeśli jest, to zapraszam. Yy, to w Polsce to może kosztować do stu złotych. To wszystko, co bym chciała Wam powiedzieć. Cześć.